Witamy w nowym odcinku z Amogus. Więc tak, jeśli nagram ten odcinek, to prawdopodobnie... Nieważne, ale nieważne, dobra. Czy powiedziałem nieważne, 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 niewa czy powiedziałem nieważne, nieważne? Dobra, nie, dobra, koniec. Dobra. Play online. Fa, fin game. Galaxy Ruby.
Zgadzam się z tym całkowicie.
O kurde, ile osób dołączyło. Dobra. Dobra. O. Peter czasem left the game. Okej, nieważne. Jestem Griff Mate. Bez żadnej roli. Jestem bezrobotny. Dobra, nie wiem, nie. Nieważne. Czy powiedziałem nieważne, nieważne? Co, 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 co? Powiedziałem nieważne, nieważne? Czy ja powiedziałem nieważne, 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 co, co? Do... Koniec już. Koniec, koniec, koniec. Dobra. Zapomniałem, co miałem powiedzieć. A no tak, dobra. E, to jest wideo, że kiedy wygram, to wideo się kończy. Part dwa.
Te chipsy to ja ci zostawię, dobra?
Okej, dobra. Więc tak. Jak coś to trochę nudno jest, bo mam taski na prawej stronie ska... Czy impostor właśnie wyszedł? Dobra, nieważne.